Niedziela dwunastego, przepraszam, dwudziestego drugiego grudnia, analiza weekendowa rynku indeksów giełdowych. Na, oczywiście na sam początek indeks W I G dwadzieścia, który w tym tygodniu dokonał kolejnej zwyżki swojej wartości przez cały ten tydzień. Tym niemniej jednak w dalszym ciągu znajdujemy się pod strefą oporu i mniej więcej na wysokości połowy długiego czarnego korpusu, zatem w tej chwili nie mamy z niczym innym do czynienia jak tylko z korektą. Należy się spodziewać, iż co najmniej będziemy dążyli do poziomu, tak jak już to wiele razy powtarzałem, tu okolic dziewiętnaście tysięcy osiemset, a z dużym prawdopodobieństwem, w zależności od tego, w jaki sposób ukonstytuuje się tutaj ta korekta, możemy mieć znacznie, znacznie większy spadek. To te punkty, te poziomy, do których docelowo mimo wszystko widziałbym indeks w jakimś tam troszeczkę dłuższym okresie, to tysiąc osiemset pięćdziesiąt, a nawet tysiąc siedemset. Jeśli chodzi o indeks W I G dwadzieścia w ujęciu dziennym, no to widzimy, że mamy wzrost, który dotarł tutaj do strefy oporu, do wybitej wcześniej linii trendu i tu powiedzmy sobie szczerze, mamy coś, co można by było no, w jakiś sposób określić mianem takiego swingu impulsowego, a to mogłoby oznaczać, że po ewentualnej jakiejś korekcie, czy to retestującej tą strefę na dwa tysiące sto dziesięć, czy schodzącej nieco niżej, będziemy mieli jeszcze jakieś jedno podbicie. To tak można tutaj, że tak powiem, się dopatrzyć. Tym niemniej jednak, idealnie patrząc po świecach, no mamy na razie takie zwykłe A B C, tak? Mamy A B C, które doszło tutaj do tej strefy. Moim zdaniem jest szansa przy korzystnych warunkach za granicami, czyli, czyli, czyli czy to na DAX-ie, szczególnie na S and P w przypadku ich dalszej, dalszej zwyżki, dojścia nawet i do poziomu nieco wyższego, ponieważ tutaj możemy mieć do czynienia z czymś, co no, określiłbym mianem takiej korekty pędzącej, po której możemy mieć ruch w okolice dwa tysiące sto osiemdziesiąt, dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt. Tutaj widzimy linia szyi takiej głowy z ramionami, więc tu, tu, tu są te okolice, do których moim zdaniem jest nawet szansa, aby rynek dotarł. Jeśli chodzi o indeks szeroki, indeks W I G, tutaj sytuacja cały czas jak gdyby troszkę lepsza, w tym sensie, że tak jak już wspominałem ostatnio, e, ostatnie minimum nie wybiło nawet minimum tego tutaj z października, nie wspominając o minimum e, z sierpnia. W tej chwili ta biała świeca, która powstała w tym tygodniu, wyraźnie wyszła tutaj nad tą strefę, wewnętrzną strefę e, oporu i przekroczyła połowę, połowę czarnego korpusu, a więc wskazuje tak, jakby tutaj rynek mimo wszystko chciał iść dalej, jakby jeszcze trochę wyżej i, i w ogóle no większą siłę. To oczywiście jest spowodowane tym, że w dobrej w miarę sytuacji od dłuższego czasu jest indeks M W I G-u i indeks S W I G-u, szczególnie ten ostatni.
To powoduje, że siłą rzeczy W I G jest jak gdyby no, w tym momencie silniejszy. Patrząc na wykres dzienny indeksu W I G, to tutaj już sytuacja jest zbliżona, czyli to, co mówiłem, mamy tutaj do czynienia z czymś, co mogło być jakimś impulsem, ale bardziej skłaniałbym się, że mamy tutaj do czynienia z czymś, co jest falą jakąś E, A, przepraszam, B, takie pędzące, coś w tym stylu i teraz pora jeszcze na C i to może nas zaprowadzić w przypadku indeksu W I G nawet i do poziomów pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset punktów. Jeśli chodzi o indeks M W I G, no mamy taką szpulkę z wyraźnymi górnymi cieniami, jest ta niepewność. Dlaczego? No bo zrealizowaliśmy zasięg po pierwsze overbalansu, po drugie doszliśmy tutaj do poziomów tej strefy oporu, bardzo istotnej strefy oporu, mniej więcej na poziomie, jeżeli w takim szerokim tygodniowym wydaniu weźmiemy, to około trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt do trzy tysiące dziewięćset, to tutaj się znaleźliśmy. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to wspominałem w ubiegłym tygodniu, że sam charakter tego wzrostu, gdzie tutaj najprawdopodobniej był jakiś, powiedzmy, impuls, tutaj przyszła krótka, bardzo krótka i płytka korekta, to tutaj mamy kolejny impuls, to wszystko tworzy moim zdaniem taki układ jak gdyby tutaj korekcyjny i, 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 i to mogłoby się zmienić ewentualnie wówczas, gdyby przyszło kolejne uderzenie spadkowe i kolejna korekta byłaby, no nazwijmy to czymś w rodzaju no, tworzącej tutaj większej korekty pędzącej. To wtedy będzie możliwość wyjścia. W tej chwili raczej, raczej już za wiele, za wiele szans na wzrosty, na wzrosty tutaj nie ma. Jeśli chodzi teraz o indeksy zachodnie, na wykresie tygodniowym indeksu DAX mamy taką doji właściwie z wyraźnie wyższym dolnym cieniem, czyli e, przetestowany e, wzrost z ubiegłego tygodnia e, i, i, i rynek zamyka się wyżej. To pokazuje na wykresie dziennym bardzo fajnie tutaj układ, w którym mieliśmy tutaj tą korektę taką schodzącą do strefy wsparcia, na niej się pojawił pin bar, no i w piątek ostatni silne potwierdzenie tego, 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 tego pin baru, a to oznacza, iż no, wszystko wskazuje na to, że podążamy na nowe szczyty. Pytanie teraz zasadnicze, na co bym jeszcze chciał zwrócić uwagę, spójrzmy tutaj wyraźnie, bo jesteśmy, jesteśmy w sytuacji, w której jak najbardziej mamy możliwość, nazwijmy to, dojścia do, do, do wyjścia na nowe historyczne szczyty, czyli wybicia trzynastu tysięcy sześciuset punkt, sześciuset punktów. Tym niemniej jednak, patrząc na ten cały układ, czyli tu ten wzrost, który, który no, moim zdaniem ciężko byłoby określić jako, jako impuls, tak? Chociażby, no, może to być, nie powiem, że nie, bo yy, do, ostatecznie, ponieważ no, nawet, ale no, dlaczego, bo się trochę zakręciłem. Yy, w pierwszym, w pierwszej, dlaczego nie impuls, bo yy, chciałoby się powiedzieć, że ta fala tutaj, która mogła być falą czwartą, zachodzi na, ale ona właśnie nie zachodzi na falę pierwszą, tylko zachodzi ewentualnie na jakąś yy, tutaj pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, czyli nawet gdybyśmy przyjęli, że tutaj mamy do czynienia z impulsem, tutaj mamy do czynienia z jakąś większą korektą A, B, C, gdzie C jest wyraźną piątką, tutaj mamy znowu impuls, korekta, impuls. I teraz ten impuls moim zdaniem e, po pierwsze wykończył się tutaj, tu ten, a całości, no mamy tutaj w tym swingu od tego poziomu tam około jedenastu tysięcy trzystu też jesteśmy już w tej fali piątej. Teraz pytanie, czy wybicie tego ostatniego szczytu na trzynaście tysięcy czterysta z małym groszem będzie miało miejsce? Odpowiedź brzmi w tym momencie najprawdopodobniej tak, chociażby ze względu na ten układ. No tak powinniśmy patrzeć, że zejście do strefy, odbicie jest, jest formacja odwracająca, jest potwierdzenie, nowy szczyt powinien być. Teraz będzie bardzo ważne, czy to będzie nowy szczyt, który wybije, bo to daje szansę na e, kontynuację, nawet po jeśli jakiejś korekcie, ale kontynuację dalszych wzrostów, czy jednak nie wybije tego szczytu historycznego. I tu może pokażę to bardziej jeszcze na wykresie tygodniowym, a mianowicie jak widzimy na wykresie tygodniowym ta strefa tak zwana na koronę jest jak gdyby troszeczkę wyżej niż by wynikało z wykresu dziennego. I teraz właśnie jeżeli ona by zatrzymała, no to będziemy mieli coś, co można by określić mianem A, B, C, A, B, C i pora na duży spadkowy impuls. Także tu jest moim zdaniem bardzo istotny element. Jeżeli nie zdołamy wybić szczytu historycznego na poziomie tych trzynastu tysięcy sześciuset punktów, teraz tutaj DAX by nie zdołał wybić tego, no to bardzo gwałtownie wzrośnie prawdopodobieństwo na wejście w duży impuls spadkowy, który tak naprawdę mocno powinien wybić dziesięć tysięcy trzysta. Więc to się teraz będzie działo. Mamy do końca roku naprawdę sporadyczną ilość sesji. Okres świąteczno-sylwestrowy nie jest takim okresem, który, który wspomaga, wspomaga aktywność inwestorów. Wręcz przeciwnie, utrzymanie poziomów wysokich ze względu na, na nie wiem, poprzez fundusze, ze względu na premie roczne, kwartalne, jakiekolwiek to by nie wymyślił, jest prawdopodobne, ale właśnie co dalej. Teraz jeżeli patrzymy tutaj na wykres S and P, ja cały czas jestem w takiej sytuacji, że no tak naprawdę gdybyśmy chcieli spojrzeć i uznać, że tu była jakaś korekta, tak? Bo to była na pewno korekta.
Ale i teraz ma powstawać nowy impuls wzrostowy. To troszeczkę nie pasuje tutaj do całości od dwa tysiące dziewiątego, ale nawet gdyby, to by oznaczało, że bardzo silne wzrosty są jeszcze przed nami, ponieważ należałoby uznać, że w najlepszym wypadku mamy tutaj falę pierwszą, mamy tutaj falę drugą, mamy tutaj falę pierwszą w trzeciej, czy, czy, czy ewentualnie układ korekty pędzącej i tu dopiero zaczyna się fala trzecia, ale w każdym razie jesteśmy w czasie fali trzeciej, czyli to jeszcze by oznaczało wzrosty, falę czwartą, potem jeszcze falę piątą. Natomiast to, co mnie trochę niepokoi, to jest to, czy aby na pewno tak jest, czy nie ma tutaj takiego czegoś, że po wykończeniu tutaj właśnie całego impulsu wzrostowego mamy tutaj rozpoczęcie jakiejś takiej korekty, nazwijmy to nieregularnej, nieregularnej w postaci A, teraz postać B w postaci A, pędząca jako B i teraz C. No, to są rzeczy, które, które no nie, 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 nie potrafię jednoznacznie odpowiedzieć, ale biorę takie dwa warianty. Tym niemniej jednak w tej chwili cały czas oczywiście trend, trend jest jednoznaczny, wzrostowy na S and P, ale spójrzmy na wykres dzienny, bo tutaj coś się może zaszykować. Jeżeli spojrzymy po tej największej korekcie, pytanie znowu, czy to jest taka, no nazwijmy, pełna korekta e, jako całość, czy tu korekta jest innego typu, znowu tutaj jakiś impuls, duża korekta nieregularna i impuls. E, ale nawet gdybyśmy pominęli ten fakt, to zobaczmy tu, no tu widzimy wyraźnie, że gdzieś jesteśmy w fali piątej impulsu tu od poziomu dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt mniej więcej, czyli tu gdzieś jest końcówka tego swingu wzrostowego. No, chyba że naprawdę szykuje się grzmot, bo wtedy znamy układy, gdzie właśnie taka równość korekt po przedzielona takimi schodkami daje nam gwałtowne wybicia w górę. To wybicie tutaj jest dość silne, rynek widzi, widzimy, że no, szarżuje ostro, biała duża świeca, kolejna biała, teraz luka w piątek. No, to są wszystko elementy, które mogą świadczyć na korzyść kierunku trzy tysiące trzysta, trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt. E, może tak rynek iść, ale warto mieć na uwadze, że równie dobrze może tu być właśnie wykończenie impulsu i jeżeli tu się teraz coś zadzieje nie tak i, i rynek zacznie spadać, no to moim zdaniem będziemy mieli co najmniej e, powrót do okolic trzy tysiące, trzy tysiące pięćdziesiąt, tutaj do tego przedziału co najmniej w tym momencie będziemy e, tego musieli się spodziewać. I to by było na tyle, jeśli chodzi o indeksy, a ja korzystając z okazji, że jest to na pewno ostatnia analiza weekendowa w tym roku, tym, którzy oglądają w tej analizie tylko właśnie kwestie indeksów, chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia, po pierwsze zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, które, które już, już pukają do naszych drzwi, oraz życzyć szczęśliwego nowego roku, udanych inwestycji w przyszłym roku, No, wszystkiego, czego sobie zapragniecie i obyście chętnie wracali do, do tego mojego <laughs> bloga w następnym roku. Także wszystkim jeszcze raz z tych dwóch okazji chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego.